Siema! Słyszeliście o kontrakcie Baby Jezus? To nowy projekt kryptowalutowy, który rozgrzewa internet do czerwoności, a ja jestem tu po to, żeby wam pokazać dlaczego. Zapomnijcie o nudnych tokenach, Baby Jezus to prawdziwy przełom. Ten kontrakt jest napakowany funkcjami, które sprawią, że złapiecie bakcyla. Mówię o nagrodach, airdropach, spalaniu tokenów i innych szalonych rzeczach, które sprawią, że będziecie chcieli od razu zainwestować. Zapnijcie pasy, bo dzisiaj pokażę wam 10 najważniejszych powodów, dla których musicie poznać kontrakt Baby Jezus. Dobra, zaczynamy od podstaw. Baby Jezus działa na standardzie ERC-20, czyli tym samym, którego używa mnóstwo innych tokenów. To dobra wiadomość, bo dzięki temu Baby Jezus jest kompatybilny z wieloma platformami i giełdami. Ale uwaga, Baby Jezus to nie jest kolejny nudny token ERC-20. Twórcy dodali do niego masę dodatkowych funkcji, które sprawiają, że jest o wiele bardziej użyteczny. To jak porównanie malucha do sportowego auta. A teraz coś, co rozwali wam beret. Baby Jezus ma wbudowany mechanizm spalania tokenów. Co to oznacza? Że z czasem podaż tokenów będzie się zmniejszać. To jak czary, ale prawdziwe. W dniu startu projektu aż 60% tokenów zostanie spalonych. Ale to nie wszystko. Wy sami też możecie spalać swoje tokeny. To jak wrzucenie grosza do studni życzeń, ale w dobrym znaczeniu. Spalając tokeny, zmniejszacie ich podaż, co może wpłynąć na ich wartość. To jak bycie swoim własnym Narodowym Bankiem Polskim. Jeśli lubicie darmowe pieniądze, to ten punkt jest dla was. Baby Jezus nagradza tych, którzy trzymają swoje tokeny przez dłuższy czas. To się nazywa staking i jest banalnie proste. Wystarczy, że trzymacie swoje tokeny Baby Jezus w swoim portfelu, a co jakiś czas dostaniecie dodatkowe tokeny. To jak otrzymywanie odsetek od swoich oszczędności, ale o wiele lepsze. Im dłużej hodlujesz, tym więcej zarabiasz. Kto nie lubi darmowych rzeczy? Baby Jezus organizuje airdropy, czyli rozdaje darmowe tokeny swoim użytkownikom. Wystarczy, że spełnicie kilka prostych warunków, na przykład trzymacie tokeny o określonej wartości przez określony czas. A potem czeka na was istny deszcz darmowych tokenów. To jak wygranie w lotto, ale bez skreślania liczb. Airdropy to świetny sposób na zdobycie dodatkowych tokenów Baby Jezus i zwiększenie swoich zysków.
Macie znajomych, którzy interesują się kryptowalutami? Zaproście ich do Baby Jezus, a oboje na tym skorzystacie. Za każdego znajomego, który kupi tokeny Baby Jezus z waszego polecenia, otrzymacie nagrodę. To jak bycie influencerem, ale w świecie kryptowalut. Im więcej osób polecicie, tym więcej zarobicie. To takie proste. Baby Jesus to nie tylko token, to cała społeczność i ty też możesz mieć wpływ na jej przyszłość. Jeśli posiadasz tokeny Baby Jezus o określonej wartości, możesz brać udział w głosowaniach nad ważnymi decyzjami dotyczącymi projektu. To jak bycie posłem na Sejm, ale bez kłótni i przepychanek. Twój głos ma znaczenie. Pamiętacie program poleceń? To tylko czubek góry lodowej. Baby Jezus ma rozbudowany system referencyjny, który nagradza was za polecanie nowych użytkowników na wiele sposobów. Im bardziej angażujecie się w rozwój społeczności Baby Jezus, tym więcej nagród możecie zdobyć. To jak gra RPG, ale z prawdziwymi nagrodami. Ale z 1000. Właściciele kontraktu Baby Jezus wiedzą, że elastyczność to podstawa. Dlatego dali sobie możliwość dostosowywania niektórych parametrów projektu, takich jak cena tokena w dolarach amerykańskich. Dzięki temu Baby Jezus może szybko reagować na zmiany na rynku i zapewnić swoim użytkownikom jak najlepsze warunki. W świecie kryptowalut bezpieczeństwo to świętość. Dlatego Baby Jezus stawia na przejrzystość. Wszystkie transakcje i zdarzenia w kontrakcie są rejestrowane na blockchainie, czyli publicznej księdze, do której każdy ma dostęp. Dodatkowo kontrakt Baby Jezus został zaprojektowany tak, aby zapobiegać oszustwom i atakom hakerskim. Możecie spać spokojnie, wasze tokeny są bezpieczne jak w banku. Baby Jesus to nie jest projekt na chwilę. Twórcy mają długoterminową strategię rozwoju, która zakłada budowanie silnej i zaangażowanej społeczności. System nagród za hodling, spalanie tokenów, programy airdropów to wszystko elementy tej strategii, które mają zapewnić Baby Jezus sukces w długiej perspektywie. No i to by było na tyle. Przedstawiłem wam 10 powodów, dla których warto zainteresować się kontraktem Baby Jezus. Jak widzicie, to projekt z ogromnym potencjałem, który oferuje swoim użytkownikom mnóstwo możliwości. Nie czekajcie, aż będzie za późno. Dołączcie do społeczności Baby Jesus już dziś i przekonajcie się sami, jak wiele możecie zyskać. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Baby Jesus, odwiedźcie ich stronę internetową. Link znajdziecie w opisie filmu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.